Szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku naszych rekolekcji po prostu o Bogu. Zaczynamy kolejny tydzień naszych spotkań, znaczy tydzień, pięć kolejnych dni. W każdym razie witam Was serdecznie, czy to na Facebooku, Instagramie, Spotify, czy oczywiście YouTubie. Rozważamy w tym roku w czasie rekolekcji wielkopostnych, takich bardziej radiowych, żeby się lepiej słuchało i koncentrowało na treści, a nie na tym, co się dzieje wokoło prowadzącego, po to, żeby właśnie poczytać razem katechizm youcat, katechizm dany przez papieża Benedykta szesnastego młodzieży, ale nie tylko, każdemu z nas, po to, żebyśmy lepiej znali prawdę naszej wiary, lepiej znali samego Boga, bo taki jest cel tych rekolekcji, żebyśmy mówili po prostu o Bogu, nie jakichś tam różnych rzeczach, nie jakieś tam pomysły, nie wiadomo jakie, po prostu o Bogu. Kochani, dzisiaj kolejny punkt, krótki, ale jak to często bywa, chociaż krótki punkt to odcinek dłuższy, wy sami wiecie, czy on jest długi, normalny, czy krótki, ja jeszcze tego nie wiem. Dzisiaj o prawie naturalnym. Czy prawo naturalne i prawa natury również pochodzą od Boga? Pytanie wydaje się być proste, odpowiedź również bardzo prosta, ale myślę, że bardzo, bardzo w dzisiejszym świecie, chociaż dzisiejszy świat to ciężko stwierdzić, jaki jest dzisiejszy świat po tym, co się dzieje, ale myślę, że bardzo ważne pytanie. Tak, prawo naturalne i prawa natury też należą do porządku Bożego stworzenia. Człowiek nie jest zapisaną kartą. Odcisnęły na nim swoją pieczęć porządek naturalny i prawa natury, które Bóg wpisał w swoje stworzenie. Chrześcijanin nie postępuje jak chce. Wie, że szkodzi sobie i swojemu środowisku, kiedy neguje prawo naturalne, używa rzeczy wbrew ich porządkowi i chce być mądrzejszy od Boga, który je stworzył. Pragnienie stworzenia siebie od podstaw przekracza ludzkie możliwości. Tyle mamy w katechizmie. Myślę, że potrzeba to jakoś trochę rozwinąć, bo to byłoby zbyt proste na tym zatrzymać się. Prawo naturalne, czym jest prawo, właśnie mamy prawo naturalne, prawa natury. Prawa natury to te prawa, które poznajemy za pomocą takich nauk jak fizyka, chemia, biologia, geografia i wszystkie inne poddziały tych, astronomia też tutaj, tak, bo tutaj mamy, no ale to można pod fizykę jakoś za, za podłączyć, więc prawa naturalne, czyli coś, co jest wpisane w materię, jak się to zachowuje, jak ze sobą na przykład w chemii reagują dane pierwiastki, jak tworzą jakieś y, cząsteczki większe, jak to, jak jest zbudowany świat. Mamy różne nauki wyspecjalizowane w konkretnie w swoich działach, które potrafią za pomocą pewnych przyrządów, za pomocą pewnych wiedzy, czy też tutaj matematyki, która jako królowa nauk nam podpowiada pewne rzeczy, pozwala nam jakoś to poukładać sobie wszystko, więc poznajemy, poznajemy stworzony świat. Ale właśnie, i to czasami się dzisiaj kwestionuje, Istnieje, istnieje też prawo naturalne. To jest trudniejsze do zobaczenia, ale wbrew pozorom da się zobaczyć, że prawo naturalne istnieje. Niektórzy mówią, że na przykład Kościół zabrania pewnych rzeczy, poustawiał, nie wiem, nazwał, że coś jest grzechem, coś nie jest grzechem. No i tak sobie to Kościół poukładał po to, żeby mieć oczywiście władzę. Jak to wiadomo, też świat pragnie władzy, to też Kościół posądza o to, że chce tego samego. My pragniemy władania Chrystusa nad nami, żeby Chrystus władał nad, nad każdym z nas, a przez to dawał nam zbawienie. Taki jest cel Kościoła. Ale prawo naturalne to nie jest coś, co zostało wymyślone przez Kościół. Nawet dużo, dużo jeszcze przed naszą objawioną religią chrześcijańską, katolicką, prawo naturalne było odkrywane przez filozofów starożytnych greckich, przede wszystkim greckich, tam oczywiście też filozofia nie tylko samej Grecji się rozwijała, ale przede wszystkim. Oni odkrywali, że nie tylko są w świecie prawa natury, ale jest, jest, jest też prawo naturalne. Czyli to, że coś jest dobre, czy coś jest złe, nie zależy od tego, czy my tak ustalimy, czy nie. To nie zależy od jakiegoś trybunału mm, światowego, czy krajowego, czy nawet właśnie religijnego, że Kościół sobie coś ustalił. Tylko to, czy coś jest dobre, czy złe, jest już w naturze samej rzeczy. Czyli mm, tak samo jak jest normalne, że na przykład Ziemia ma grawitację i to jest prawo natury, tak działają po prostu to, że się kręci wokół Słońca, tak, to, że wewnątrz się też Ziemia kręci, te wszystkie rzeczy, które wpływają, tu nie chcę pobłądzić, bo ostatnio tutaj prostuję, bo mama mi powiedziała, że źle powiedziałem, mama jest geografem, powiedziałem wtedy o Australii, że tam są lasy tropikalne. No widzicie, jak przyrody mnie uczyła pani, co biolo- biologiem była i się na geografii za bardzo nie znam, <laughs> mimo że mama geografem, więc tam, tam są, nie są lasy tropikalne, tam są, tam jest busz po prostu, czy puszcz, nie, nie, nie wnikam. W każdym razie przyznaję się do herezji geograficznej, że ją popełniłem. A jeśli chodzi o to właśnie prawo naturalne, to jest wpisane, prawo naturalne jest wpisane w porządek rzeczy. Czyli to, że na przykład jest napisane nie zabijaj, to nie jest tak, że ktoś ustalił sobie jakieś tam, a stwierdzi, tak się utarło, nie zabijaj, nie? No i nie zabijamy, no bo tak żeśmy sobie ustalili, że niektórzy tak mówią właśnie, nie? Że tak, tak to wygląda, że takie jest, yy, yy, ponieważ tak sobie to jakoś poustawialiśmy, no to w tym momencie według tego jakoś nam jest po prostu wygodniej, żeby nam każdemu było dobrze. To jest jakiś taki kompromis, można powiedzieć, ogólnoświatowy. Dlatego czasami niektórzy próbują zmieniać prawo naturalne, próbują przewartościować pewne rzeczy, nazwać od nowa.
Co jest tak naprawdę zakłamywaniem rzeczywistości, bo nie da się powiedzieć, nie ma grawitacji. No możesz sobie kłamać, no nie ma grawitacji, ale prawo natury jest takie, że grawitacja jest i czy ty sobie to stwierdzisz, czy ty sobie jakiś trybunał, czy nawet wszyscy ludzie by stwierdzili nawet, że na świecie nie ma grawitacji, to jak rzucisz jabłkiem, to ono spadnie na ziemię. Hmm, chyba że jesteś w kosmosie, no to tam nie ma grawitacji, ale jakby tam się jakaś planeta w tym miejscu prze- kosmicznym przesunęła, to by się nagle na przykład grawitacja pojawiła. Więc to, co, że coś jest grzechem, czy coś jest dobre, czy coś jest złe, porządek moralny jest też elementem stworzenia. Pan Bóg stworzył świat konkretny, poukładany. To wszystko jest już zapisane w rzeczywistości. Dlatego nie postępujemy w pewnym sensie, nie mamy tutaj możliwości tego zmiany. Tutaj jest też napisane dalej, bo to jest tak trochę rozwinięte, to, to pytanie, ta odpowiedź, ta napisana mnie niepogrubionym drukiem też dotyczy trochę innych rzeczy. Człowiek nie jest niezapisaną kartą, też mówi się tabula rasa. To nie jest do końca prawda. Wiemy dobrze teraz też z nauk różnych, wszelkiego rodzaju wiedzy o człowieku, że już nawet okres życia płodowego ma wpływ na to, jacy, jakim jesteśmy, nasze środowisko, uwarunkowania, nasze geny, nasze ten... Jest wiele rzeczy, uwarunkowań, które wpływają na to, jacy jesteśmy. My możemy pewne rzeczy zmieniać. Oczywiście w pewnym momencie pewne rzeczy się nie jesteśmy w stanie zmienić. Też ważne, żeby tutaj w tej kwestii powiedzieć kwestia naszego charakteru pod takim kątem typów osobowości, że ktoś jest bardziej gwałtowny, ktoś jest bardziej spokojny, ktoś jest bardziej introwertykiem, ekstrawertykiem. Znamy to wszystkie pojęcia z psychologii, to każdy gdzieś tam się z tym zetknął. Co przeżywamy, to to nie jest, nie jest kwestia, że ktoś jest grzeszny czy nie. Nie ma, że ktoś jest lepszy czy gorszy. Każda z tych typów osobowości, każdy jest inny, jest choleryk, jest apatyk, jakiś ten, nie? To każdy ma z czymś innym do pracowania. Jeden będzie musiał pracować nad tym, żeby się ograniczać, bo dużo mówi na przykład i musi się trochę ograniczać, żeby innych nie zdominować. A ktoś na przykład jest zbyt mało w ogóle się jakoś jest ten, no to on musi się nad sobą pracować w takiej kwestii, żeby być bardziej otwartym. Jednemu pewne rzeczy przychodzą łatwiej, drugiemu gorzej, trudniej. Więc to jest bardziej pod takiej kwestii. Oczywiście każdy też grzeszy. Jeden ma skłonność do takich grzechów, drugi do takich. Ale porządek moralny jako taki jest wspólny. Myślę, że to jest kwestia tego, że dzisiaj próbuje się podważyć prawdę, że prawda jest, że nie ma czegoś takiego jak prawda, że coś istnieje. No ale to sami zobaczcie, no albo coś, no patrzysz teraz na ten telefon, czy na tego tableta, czy komputer, no albo go trzymasz w rękach, albo nie. Nie może być dwóch rzeczy sprzecznych. Dzisiaj na takiej zasadzie to się próbuje trochę zrobić, że jakby mm, Powiedzieć, że to zależy, nie? Wszystko zależy. I tak naprawdę można sobie tak wszystko powiedzieć, że zależy. I bardzo fajne to jest też stwierdzenie w tym Youcacie, że yy, pragnienie stworzenia siebie od podstaw przekracza ludzkie możliwości. Spotkałem się z takim twierdzeniem, yy, trochę jest to dla mnie przerażające, że ktoś tak też myśli, że może być tak naprawdę kim chce. Ta osoba twierdziła, że może mm, przez swój umysł, przez swoje, nie wiem, właśnie takie wymyślenie siebie może stać się kim chce. To nie jest do końca prawda. Mamy możliwości ku temu, żeby wiele rzeczy zdobywać, ale nie zawsze da się być każdym, kim się chce. No tak samo no dzisiaj to na tym też bazuje cała ideologia L G B T, że możesz dzisiaj sobie stwierdzić, że jesteś kobietą, chociaż yy, jesteś mężczyzną, tak? Taki jest też mem krąży teraz w, w, a propos tego yy, koronawirusa, że o, wszystkie grupy L G B T mogą się czuć bezpieczne, bo tylko według badań, najnowszych badań, wirus łapie tylko mężczyzn i kobiety, więc wszystkie inne płcie mogą czuć się bezpieczne. No to takie wiemy, że tak, tak to wygląda. Yy, tak, więc nie da się, nie da się pewne rzeczy stworzyć. Naszym zadaniem jest odkrywać rzeczywistość. Nauka, prawdziwa nauka to nie jest taka, która kreuje świat, tylko taka, która bada świat, która odkrywa coś, co jest w nim zapisane. Pan Bóg już się tym zajął, żeby to stwarzać. My się tym nie zajmujemy, my możemy tworzyć jakieś rzeczy, ale właśnie zobaczcie, stwarzać, tworzyć też, nie? Mamy być na podobieństwo Pana Boga, ale nie po to, żeby stwarzać świat, bo nic poza rzeczywistością, która jest stworzona przez Boga, nie da się wymyśleć. Można u- nauczyć się ją przetwarzać, czyli zmieniać się, korzystać na przykład właśnie z surowce. To wszystko, co już jednak jest zrobione, to już z tych pierwiastków, które Pan Bóg stworzył, jest ich ograniczona konkretna ilość i musimy też o ten świat dbać, bo Pan Bóg, kiedy nam kazał dbać o świat, to właśnie też po to, żeby go nie zniszczyć. Tutaj czasami tacy ekoterroryści też wchodzą oczywiście i bo to też tutaj było w tym napisane, nie, że mamy, było też mowa o tym, że mamy dbać o swoje środowisko. Myślę, że czasami jest to w drugą stronę idzie. Owszem, musimy dbać, ale też nie wchodzić w paranoję. Pewne rzeczy są też dla nas, mamy, mamy tworzyć kulturę, bo kultura to jest przeobrażenie natury, ingerencja człowieka w to, co stworzył Pan Bóg i to jest coś dobrego, pożądanego. Człowiek potrzebuje i natury, i kultury, a takie dawanie takich haseł, że mamy pewne rzeczy nie robić, to, to jest taki powrót do natury, czyli także tak naprawdę odczłowieczenie się, postulaty właśnie takiego wszystkiego, żeby było naturalne. Zobaczcie, natura i kultura, czyli kultura to jest przeobrażona natura. Jakbyśmy wszystko chcieli teraz do natury powrócić, to na, tak naprawdę musielibyśmy się kulturalnie cofnąć. Zobaczmy, czy tam prób- ktoś nie próbuje takiego poglądu wcisnąć. Na razie to oczywiście jest dalekosiężny plan może być, bo zbyt dużo jeszcze takich jest ludzi, którzy Tak nie myślą, ale może próbuje się już w tym najmłodszym pokoleniu, żeby ono kiedyś tam swoje wnuki do tego wychowało. Nie wiemy, bądźmy mądrzy, trzymajmy się tego, co jest, co jest prawdą, poznawajmy rzeczywistość i poznawajmy oczywiście naszego Boga. Na koniec jeszcze tutaj dwa cytaty. Pierwszy to z Apokalipsy cztery jedenaście, bo Ty stworzyłeś wszystko, z Twojej woli zaistniało i zostało stworzone. Wszystko Pan Bóg stworzył. Wszystko, również prawa naturalne i prawo natury są stworzeniem Bożym. I święty Bernard z Clairvaux, teolog, doktor Kościoła, opat w Clairvaux, w klasztorze we Francji, tak chyba, chyba we Francji, bo taka nazwa to, to we Francji. Drzewa i gwiazdy nauczą cię tego, czego nigdy nie nauczysz się od mistrzów. Drzewa i gwiazdy nauczą cię tego, czego nigdy nie nauczysz się od mistrzów. Coś w tym pewnie jest rzeczywiście, że mądrość świata, jakoś mądrość, którą Pan Bóg, może inaczej, mądrość świata to nie, mądrość, którą Pan Bóg zostawił w świecie, można nas wiele nauczyć. Z tym was zostawiam, kochani. Zapraszam już za chwilę na transmisję Różańca Świętego, tym razem z kaplicy Domu Ruchu Światło Życie. I może tak nawet zrobimy, że zaczniemy te transmisje robić stąd. Zobaczymy, jak się to spra- sprawdzi. A mam dla was nowy pomysł odnośnie naszych spotkań takich, żeby porozmawiać na żywo. Będziemy się częściej chyba na Instagramie mogli spotkać, porozmawiać. Zobaczymy, jak co z tego będzie. No, jak człowiek <laughs> nie ma co robić, to, to, to wiele pomysłów też przychodzi. No, w każdym razie mam nadzieję, że to nam jakoś pomoże jeszcze lepiej wspólnotę zawiązywać i myślę, że też zbliżać się do Pana Boga, oby. Kochani, wszystkiego dobrego Wam życzę. Dzięki za kolejny dzień. Zapraszam też na co tam trzy minuty, na koronkę o piętnastej, na Instagram i w wszystkich innych miejscach, gdzie tylko jesteśmy, na Ewangelii po katolicku. Trzymajcie się ciepło, niech Ciebie Bóg błogosławi, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.